Dziewczyny, widziałyście gdzieś mój wisiorek z fioletowym kamieniem? Gdzieś przepadł. Nie, ja nie widziałam. Jill, a ty widziałaś? Przepraszam, Florydo. Powtórzysz? Nie słyszałam. Wybieram suknię na bal. Floryda zgubiła amulet, a ty lubisz podbierać cudze rzeczy. Jill, zabrałaś mój amulet? Po pierwsze, Florydo, już od dawna nie zabieram ci biżuterii. Może twój amulet zabrała nasza mama. Może szła gdzieś na randkę. Na randkę?
Na randkę?
Czemu dowiadujemy się jako ostatnie? Z kim ona się spotyka? Dziewczyny, a skąd mam wiedzieć, z kim była na randce? Nie pytałam jej. Ale powiedzcie, jaką sukienkę powinnam wybrać na bal? Czarną czy czerwoną?
Bordową.
Bordową. Albo czerwoną. Bordowy i czerwony to twoje ulubione kolory. Stop! Jak mama poszła na randkę, to znaczy, że się w kimś zakochała? Mam nadzieję, że chłopak mamy nie przyjdzie do nas do domu, żeby się z nami spotkać i nie będzie nas nazywał dziećmi. I powie, patrzcie, co wam kupiłem. Eklerki z pysznym kremem. Nie lubię kremu śmietankowego. Od niego bardzo tyję w biodrach. Jeżeli mama zabrała mój amulet na randkę z jakimś facetem, to na pewno zwrócę jej uwagę. Ej, patrzcie na to. Gwen coś wrzuciła na swoje social media. Kochani, w szkole jest zło. Zło, które chce mnie obalić. Ale im się to nie uda. To zło to Floryda i jej siostry. Zbliża się bal, więc zróbmy z Gwen królową. Zło nie ma szans. Co? To my jesteśmy te złe? No nie! Widzicie? Gwen już się szykuje do zostania królową, a my siedzimy i relaksujemy się w tym ciepłym pokoiku. Dobrze, my też możemy nagrać filmik. Tak, my też nagrajmy filmik i wrzućmy do sieci. Kochani, cześć wszystkim! Wiemy, że wszyscy szykują się na bal, ja i moje siostry też. Radzę wam wybrać królową wampirów z jednej z nas. Najbardziej godną, najsprawiedliwszą i najmilszą. Gwen to kłamczucha!
Gwen to kłamczucha.
Ona jest zła, a my jesteśmy tutaj, żeby walczyć o sprawiedliwość. Przesyłam. Jeżeli wszyscy będą za Gwen, to będzie masakra. Tak, zniszczę wszystkich, tak jak Vanessę i zostanie sama w tym mieście. Tak, dopóki nie zabiją ją myśliwi.
Kłamczucha!
Kłamczucha!
Dziewczyny są prześliczne, no po prostu mua.
No, poszczęściło nam się, mamy najlepsze dziewczyny. A jedna z nich zostanie królową.
Ej, królową będzie Serena.
Jej wyłupiaste oczy wszystkich denerwują, Teo.
Ona ma dar, potrafi widzieć w nocy.
A mnie zawsze ciekawiło, dlaczego to zawsze jej oczy pierwsze wychodzą za rogu, a potem cała ona.
Wiecie co, chłopaki, ja waszych dziewczyn nie przezywam, a wy moją tak. Ona ma piękne oczy, jak reflektory w drogim aucie.
Reflektory w drogim aucie.
To teraz będzie miała nowe przezwisko.
Reflektor.
<laughs> Wiecie co, chłopaki, nie będę już z wami gadał. Rozumiemy się, jestem obrażony.
Wyobrażacie sobie królowa wampirów reflektor.
<laughs> Wiecie co, jutro wymyślę przezwiska dla waszych dziewczyn i zobaczymy, czy będzie tak zabawnie. A nie wypukłe oczy.
Teo się obraził.
I nie rybie oczy, tylko reflektor.
Jak w drogim samochodzie, Teo.
Zmieniłem zdanie co do wyjścia. Tam jest strasznie, nadal są łowcy, ale jestem obrażony. Jestem za tym, żeby koronę zdobyła Floryda. Jak będzie królową, to jej siostry też. Tak.
Zobaczymy, kto ją zdobędzie.
Dobra, jak Floryda zostanie królową, to ja zostanę królem, tylko po to, żeby cię zezłościć.
O, Teo, teraz to przesadziłeś. Chodź tu.
Żartowałem, żartowałem.
Na wampirzy bal założę pierścionek mamy. Oślepi wszystkich. A ja wezmę od mojej babci tą trumienkę, to będzie coś. Stop, dziewczyny! Te wariatki zbierają więcej lajków niż my.
Mówiłem ci, Gwen, nie publikuj tego filmu, bo będzie gorzej.
Nie wiedziałam, że one też coś wstawią.
Co w tym dziwnego? Też są popularne na TikToku i Insta.
One mają TikToka? Tak.
Ja ich obserwuję na TikToku, Gwen. Ale spokojnie, to tylko zabawa.
Nagrywają takie żenujące rzeczy. Tak, widziałaś ich ostatni filmik? Ten z przedwczoraj? A wy co, oszalałyście? Po co je śledzicie w mediach społecznościowych?
Poczekaj, Gwen, chcesz za nas decydować, kogo obserwujemy, a kogo nie? To trochę za dużo.
Dobrze, obserwujcie ich i zróbcie z nich gwiazdy, a ja zostanę bez korony. Gwen, my, my też, też chcemy, chcemy zdobyć, zdobyć koronę. koronę. Jeżeli jest ryzyko, że zostanę bez korony, to każdy powinien zostać bez korony.
Gwen, to dobra decyzja. Jak nie zostaniesz królową, to nikt nią nie zostanie.
Co to w ogóle za gadanie?
Posłuchajcie, dzisiaj w nocy ukradniemy koronę i nie będzie żadnej królowej. Jak? Jak? No tak, dziewczyny. Korona będzie stała w moim pokoju. Będzie przypominać, że to ja jestem królową. Super. No jak ty jesteś królową, to my też jesteśmy. Dziewczyny, o czym wy mówicie? Gwen jest najlepsza. Słyszałyście, kto jest najlepszy?
Czekajcie, skoro stroją na bal, to znaczy, że ktoś tam będzie.
Nikogo tam nie będzie. Będzie za późno, będą spać.
No to się przygotujmy. Wychodzimy za godzinę. My, my też? Wszyscy. Dziewczyny, no co? Floryda, a co jeżeli ktoś nas zobaczy? Nikt nas nie zobaczy, wszyscy będą spać. Nie chcecie chociaż na chwilę zobaczyć, Korony, królowej wampirów. Tylko na chwileczkę, dziewczyny. Okej, no to idziemy. Jackson byłby ze mnie taki dumny. Jackson, masz naprawdę odważną dziewczynę. I pamiętaj, Jackson, Floryda zakochała się w Justinie. Jill, on nie musi o tym wiedzieć. Jackson to normalny facet. Na pewno patrzy na mnie z góry i jest ze mnie dumny. To jak, dziewczyny, gotowe? Gotowe. Dziewczyny, mama Grace ma dzisiaj doskonały humor. Pogratulujcie mi. Mamo, czy zabrałaś mój amulet z fioletowym kamieniem? Tak witacie swoją mamę? Tak, zabrałam amulet. Poszłam na randkę z Nelsonem. Super, mamo, cieszymy się razem z tobą. To gdzie mój amulet, mamo? Nie chcesz mi go oddać? Pasuje do mojego fioletowego futerka. Dziewczyny, co się z wami dzieje? Amulet, amulet. Dałam go Nelsonowi na pamiątkę. Hmm, jakie, jakie to miłe. Mamo, nigdy więcej nie zabieraj moich rzeczy i nie oddawaj ich Nelsonowi. Dziewczyny, nie mówcie tak o Nelsonie. Przyjdzie jutro się z wami spotkać, przyniesie wam eklerki ze śmietankowym kremem. Mamo, nie lubimy eklerków ze śmietankowym kremem. Nigdy więcej nie dotykaj moich rzeczy. Ten fioletowy amulet był prezentem od Jacksona. Od Jacksona, którego uważałaś za złego chłopaka. To było podłe wobec Florydy. A moim zdaniem wasza reakcja jest okrutna. Nie tego się po was spodziewałam. Liczyłam na wasze wsparcie. Ech, Florydo, uspokój się. To był mój ulubiony amulet od Jacksona. Jaka ona ładna, ciekawe kto ją dostanie. Zagrajmy w raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Hurra, korona będzie moja! Nie ma mowy, Lili. Ta korona ci nie pasuje. Odejdź, bo jeszcze spadnie. Moim zdaniem idealnie pasuje do mojej głowy.
Urósł, zrób nam lemoniady. Ja już kończę, spać mi się chce. Chcę trochę odpocząć. Prosimy. Nie, chłopaki, już koniec. Bo chcieliśmy ci dać napiwek. Zostawcie to dla siebie, nerdy. Do zobaczenia jutro, na balu. Woo!
Jutro ogłoszą króla i królową. Nie będę mogła spać całą noc. Karen, śpij, śpij. Może ci się przyśni, że jesteś królową.
Dziewczyny, a myślicie, że mogę zostać królem?
Widziałyście filmik Gwen? Chcę sprawić, żeby wszyscy na nią głosowali. Widziałyśmy. A widziałyście filmik Florydy? Ona też coś nagrała z siostrami. Jutro się dowiemy, kto zostanie królową. Jutro, Jutro się dowiemy, kto zostanie królem.
Dziewczyny, jesteśmy waszymi królami.
Kujony, nie podrywajcie nas.
Ech, nie dostaniemy ani dziewczyn, ani korony. Może w kolejnym życiu będziemy mieli więcej farta. Nie, ani w tym, ani w kolejnym.
Chłopaki, zróbcie mi zdjęcie. Juhu!
Lili, nie jesteś królową.
Lili, odejdź od korony, zniszczysz ją. Ta korona musi być moja. Wszyscy mnie będą szanować. To tyle, papa, do jutra. Kujony dzień się zakończył, możecie iść do domu, a ja popracuję z dziennikiem.
Jak chcesz, to cię odprowadzimy, Karen. Na ulicy jest strasznie. Dużo łowców.
Nie, dziękuję, moi rodzice mnie odbierają. Idźcie do domu.
Dobra, chłopaki, do jutra. Wyobraźcie sobie, że jutro zostanę królem. Zapomnij.
A co jeżeli ja zostanę królową? I co? Czeka mnie nieprzespana noc. Muszę wybrać strój na jutro. Mysz też ma prawo do tytułu królowej. Co powinnam ubrać? Mam nadzieję, że jutro zostaniemy królowymi. Dobranoc, Nora. Dobranoc, Dora. Dobrej nocy, przyszłe królowe.
Dobrej nocy, przyszłe królowe.
Świetnie, to korona królowej. To trochę dziwne, myślałam, że będzie ładniejsza. Myślałam, że to będzie jakaś niesamowita korona. To nie ma znaczenia, dziewczyny, to korona i uczyni cię królową. Ej, dziewczyny, mam pomysł. Może każda z nas zrobi sobie zdjęcie z koroną na głowie. Tak, a co jak żadna z nas nie zostanie królową? To która pierwsza? Mogę ja. Jeżeli nie zostanę królową, podpiszę to zdjęcie prawie królowa. A, mój instynkt mnie nie zawiódł. Wiedziałam, że ktoś będzie próbował odebrać mi koronę. Ojej, Floryda, chciałaś ukraść koronę i zostać królową? To tak nie działa.
To co, dzwonimy na policję?
O proszę, zobaczcie, kto tutaj jest. Tak naprawdę przyszłyśmy tutaj, żeby sobie popatrzeć na koronę. A co tutaj robicie wy? Gwen, miałaś koronę pięć razy z rzędu. Raczej nie przyszłaś tutaj, żeby ją zobaczyć. Co, Gwen, przyszłaś tutaj, żeby ukraść koronę? To oczywiste. I przyszłaś z przyjaciółmi? Patrzcie, na co one sobie pozwalają. Dziewczyny, zostałam wybrana na królową pięć razy. Tym razem nie będzie wyjątku. I nie staniecie mi na przeszkodzie. Może zadzwonimy na policję, niech je aresztują. Tak, najpierw był pamiętnik Gwen, a teraz celują w koronę.
Ta, Floryda, jestem zszokowany tobą i siostrami.
Dobra, nie musicie wzywać policji. Już wychodzimy.
Już wychodzimy.
Gwen, pozwolisz im odejść?
Gwen, pozwolisz im odejść?
Oczywiście, że nie. Oj, włączył się alarm.
Jesteś nienormalna, Gwen. Psychopatka. Dla popularności idziesz po trupach. Zobaczymy, dokąd cię to zaprowadzi. Założę się, że Grace jest już w drodze. Ciekawe, co jej powiecie. Ups, znowu próbowałyśmy coś ukraść. Dzisiaj chyba nie weźmiemy tej korony.
Wyszło lepiej niż planowaliśmy.
Dziewczyny mają kłopoty.
Złodziejki nie będą miały szansy na zdobycie korony. Gwen, dobrze wiesz, że nie miałyśmy zamiaru ukraść korony. Po prostu nas wrobiłaś. Masz szczęście z taką intuicją. Kochani, właśnie złapałam te złodziejki, gdy próbowały zabrać ze sobą koronę dla królowej. Dziewczyny, uśmiechnijcie się. Nagrywam was. Teraz już rozumiecie, że królową powinnam zostać ja. Co się stało? Czemu włączył się alarm? Dziewczyny, czemu tu jesteście? Powinnyście być w łóżkach. Mamo! Wszystko ci wyjaśnimy. Gwen, a czemu ty tu jesteś? Grace, wyczułam, że korona jest w niebezpieczeństwie. Musiałam zejść, żeby zapobiec kradzieży. Florydo, to prawda? Chciałyście ukraść koronę? Mamo, jasne, że nie. Ona kłamie. Przyszłyśmy tylko na nią popatrzeć. Ale ciekawe, czemu Gwen tutaj była. Do domu, szybko. I macie zakaz próbowania zdobycia korony. I na bal też nie pójdziecie. Mamo! Do domu. Dobrze, mamo. Szkoda, że nam nie uwierzyłaś. Udało mi się. Wy też do domu. Oczywiście, Grace, tylko ustawmy znowu alarm.
Ale ta Gwen narobiła.
Wrobiła dziewczyny.
Chłopaki, chyba nie możemy traktować Gwen poważnie. Czas ją zniszczyć.
Rany, Serena też tam była.
Serena jest taka jak Gwen. Najgorsza trójka przyjaciół w szkole.
Może sprawdzimy, co u dziewczyn.
Wyobraźcie sobie, że mama Grace widziała już ten filmik. Chyba lepiej będzie, jak do nich nie pójdziemy.
Może napiszcie do nich i zapytajcie, jak tam trafiły. Może naprawdę chciały ukraść koronę.
Bałwanie, Gwen je wrobiła.
A, wrobiła je. A to dopiero je załatwiła.
To jakaś hańba. Wstyd mi za was. Jak tak mogłyście zrobić? Mamo, nie zrobiłyśmy nic złego. Wielka sprawa, tylko chciałyśmy popatrzeć na koronę. Chciałyśmy tylko zobaczyć, o co będziemy walczyć. Nie kłamcie. Najpierw osobisty pamiętnik Gwen, a teraz korona? Za kogo wy się uważacie? Wszystko jasne. Mama nam nie uwierzy. Wiesz co, mamo? Myślałyśmy, że nam ufasz. Nie miałyśmy zamiaru ukraść korony. Gwen nas po prostu wrobiła. Teraz szukacie wymówek? Wszystko zaczęło się od pamiętnika Gwen. A teraz ta korona. Zostałyście ukarane. Dobranoc.
Dobra, dziewczyny, skoro tak się stało, to tak musiało być. Teraz nie pójdziemy na bal i nie mamy już szans na koronę. Dzięki, mamo. Kochany pamiętniku, dzień szesnasty. Dzisiaj moja mama dała mój amulet swojemu nowemu chłopakowi, jakiemuś Nelsonowi, a w dodatku Gwen nas wyrobiła. Wygląda na to, że nie będzie ani korony, ani balu.